Stoję mały, zagubiony pośród tłumu, z marchewkowym irokezem na głowie, z hasłem Punk's Not Dead na plecach, w poplamionych spodniach, z których już wyrastam, w podartych trampkach, na szyi mam karnet ze zdjęciem, na scenie zespół Sedes śpiewa, że wszyscy pokutujemy za to, że żyjemy. Nie wiem, dokąd poszedł Lolo, nawet nie jestem pewien, czy będę potrafił znaleźć nasz namiot, który stoi wciśnięty wśród tysięcy innych, pod sceną tuman kurzu i pogo. Wbijam się w ten tłum, upadam odepchnięty, wstaję, znów upadam twarzą w błoto, ktoś ciężkim butem stąpa po mojej dłoni, podnoszę się z trudem, na palcach mam krew, w ustach piach, gra teraz prowokacja, matki zbrodniarki, wyrodne matki, nabite ćwiekami skóry i wojskowe buty, kolejne zespoły Rekrut, Opar, Piersi, Moskwa, Abaddon, upragniona siekiera, front nadchodzi, miasto śpi, a już w nocy wielki młyn pod sceną to gra dezerter. Idę wciąż sam, choć wokół mnie ludzie, ludzkie twarze i głosy, ogłuszony wpadam na Lola, roześmiany, upalony marihuaną, razem szukamy namiotu. Nie ma, może ktoś skradł, kładziemy się zmęczeni w trawie, zupełnie bezbronni, zupełnie szczęśliwi. Jarocin 1984 ukształtował moją wrażliwość bardziej niż jakakolwiek książka. Brud, brutalność, wykrzyczana wściekłość, skrywany strach, bunt, alienacja, pozorowany nihilizm i wola walki o lepszy świat. O świat dla nas. Kolejna utopijna wiara, że jutro może być inne. Moja rajska wyspa zaludniła się i wypełniła hałasem, ciężkie buty zdeptały trawę. Nie potrzebowałem już miłości ani opieki, nie potrzebowałem już żadnej mitologii i nostalgii. Chciałem działać, napędzany egoistyczną potrzebą zamanifestowania siebie. Moje myśli, moje czyny legły w gruzach. Nie potrzeba bohatera, świat się zmienia, więc umrzyj dla świata, by narodzić się na nowo bez defektów. Jarocin 1984 uświadomił mi, że należę do szerszej wspólnoty ludzi, którzy jak ja kontestują, buntują się, chcą myśleć przede wszystkim o sobie, nie o szkole, rodzicach, przyszłej pracy, aktualnych randkach. Pojęcie czasu traci na znaczeniu. Bez nas przyszłość nie istnieje, a będzie taka, jaką każdy z nas z osobna sam dla siebie stworzy. Bo wolność jest w każdym z nas, wolność woli. Wiele lat później zrozumiałem to lepiej, czytając Wolę Hannah Arendt, ale już wtedy, w 1984 roku w Jarocinie, czułem intuicyjnie, że wola i wolność to słowa, które nieodparcie się ze sobą kojarzą. W języku polskim mają nawet wspólny źródłosłów. W angielskim jest trochę inaczej. Wola to willing, a więc słowo pochodzące od czasownika być, wyrażonego w czasie przyszłym będę, will. Wola bowiem zawsze nakierowana jest na przyszłość. Mamy wolę, by coś zrobić, wolną wolę, bo możemy tego nie zrobić, nigdy jednak nie wyrazimy woli w odniesieniu do faktu dokonanego. Stojąc ostatniego dnia pod sceną i patrząc na wrzeszczącego do mikrofonu Budzyńskiego z siekiery, jak nigdy czułem w sobie wolę wolności. I być może było to najważniejszym doświadczeniem okresu mojego dojrzewania. Ta wola pozwalała iść do przodu, nie oglądając się za siebie, nie patrząc na pozostawione zgliszcza, dawała nową siłę, wielką moc rażenia. Mocą tą mogłem odtąd dysponować w dowolny sposób, zgodny z potrzebami i przekonaniami, z wrażliwością i estetyką, ale poza jakimkolwiek ustanowionym prawem.